Na kanale jestem ja. Postanowiłem, że będę miał dla was jakieś rzeczy do rozdania. Chcę po prostu zrobić miło komuś. No to tak, pierwszy warunek do konkursu. Like. Drugi subik. Trzeci swój nick w komentarzu. I czwarty podanie dalej, tak? No. A za pierwsze miejsce będzie taki piękny moonmelonik. Za drugie miejsce. O Jezus, jak mi muli. Jak mi podrośnie tamten melon, co tam jest, on kosztuje. No tam jest taki melon ładny. On kosztuje teraz 700 baniek, no to on będzie na miejsce drugie. A na miejsce trzecie wykombinujemy coś takiego za 500 baniek, jakoś tak. I będzie super. A oprócz tego kolega ma dla was kilka petów ode mnie. W sumie kilka, no całkiem dużo. No dobra, no to tyle. Nara.